Witam wszystkie zodiakalne byki na kanale Kate Witch Tarot. Przesłanie na nowy tydzień dla Waszego znaku zodiaku. Przypominam o tym, że czasówka dla singli jest oczywiście w opisie, tam to znajdziecie, trzeba to rozwinąć. Druga rzecz, to przesłania są ogólne. Pierwsza część dla osób w relacjach, czy też różnego rodzaju sytuacje, kiedy się nie czujecie w 100% singlami, więc wtedy to jest ta pierwsza część dla Was. Ale obie są dla Waszego znaku zodiaku, więc możecie je sobie zamieniać jak najbardziej. Gdyby któraś z Wami aż tak bardzo nie rezonowała, to polecam. No i oczywiście wiadomo, że to są ogólne przesłania, nie muszą z Wami w żaden sposób rezonować, może tylko być wyrywkowo coś, co akurat dla Was będzie pasowało, więc nie zapominajcie o tym. Początek, moi drodzy, zaczynacie od karty Królowej Kielichów. Ta sama karta się pokazała w znaku barana, więc tą samą energią tutaj rozpoczynacie tydzień. W każdym razie ta karta mówi o tym, że będziecie tutaj ze spokojem podchodzić w tym tygodniu do emocji, moi drodzy. W tej karcie się pokazują uczucia, które będą bardzo ważne i podążanie za głosem serca, powiedzmy tak samo, przez co tutaj będziecie odrzucali jakby racjonalne jakieś w ogóle tematy, analizę konkretnie w tym tygodniu, więc takie bardzo no, takie podejście do codzienności bardziej takie właśnie na luźno. Właśnie dzięki tej karcie Królowej Kielichów. Druga rzecz, w pracy dużo tu się pokazuje dla Was takiej weny twórczej, powiedzmy. Dobre decyzje pokazują się również. Poparcie jakiejś wpływowej kobiety możliwe. Dalej też macie pokazanego mężczyznę, który nie akceptuje jakby nakładanych na niego ograniczeń, ponieważ mamy tutaj króla monet, więc on jest tutaj jakby no, nieprzyzwyczajony do tego, żeby tutaj mu narzucać swoje zdanie, więc jakby zwróćcie na to uwagę, żebyście przypadkiem jakby no, niepotrzebnie tutaj się nie wpędzili w jakieś napięcia z tym mężczyzną, dlatego że on tutaj nie będzie ustępował w związku z tym, że ktoś sobie czegoś tutaj ożyczy od niego. Jeśli chodzi o uczucia generalnie same w sobie, tutaj dla waszej tej grupy macie tutaj pokazanego partnera lub partnerkę oczywiście, kogoś, kto zapewnia wam naprawdę tutaj niesamowite uczuciowe wsparcie, więc jesteście tymi szczęściarzami, którzy akurat trafili na dobrego partnera, czy partnerkę oczywiście, bo to w tym samym sensie mówię. No, co do pracy może się pokazać jakiś awans, może jakieś docenienie tutaj od szefa, od szefostwa generalnie. Ogólnie jest bardzo dobra taka sytuacja finansowa, udane interesy się tu pokazują. W asie kielichów macie pokazaną jakby jako radę, powiedzmy, kartę, która mówi o tym, że uczucia uczyńcie jako numer 1 tutaj w tym tygodniu, więc as kielichów to są w ogóle taka nowa szansa, nowe możliwości, to jest coś, co uczuciowo, emocjonalnie tutaj będzie bardzo ważne w tym tygodniu, więc jakby zwróćcie na to uwagę, żebyście no właśnie tym sercem się może troszeczkę też pokierowali w tym tygodniu, bo właśnie kilka kart tutaj o tym mówi. Macie dalej gwiazdę, więc tutaj jakby otwórzcie się, drogie byczki, na swoje wewnętrzne bogactwo, ok? Bo właśnie wtedy ze swojego życia tutaj jakby uczynicie coś wyjątkowego. W tej karcie gwiazdy macie również cios, który nie oznacza, powiedzmy, klęski. Ta karta to jest karta nadziei, to jest karta wiary, więc nawet jak tutaj upadniecie z jakiegoś powodu, to wy się szybko tutaj z tego podniesiecie, dlatego że właśnie ta karta mówi o tym, że wy dajecie tutaj radę, że to co was zaboli, to was nie zabije, tak? Co nas nie zabije, to nas wzmocni, więc to jest tak jakby poniekąd właśnie w tej karcie zawarte. Dla części z Was, moje drogie byczki, pokazuje się tutaj początek lub też koniec urlopu, krótko mówiąc, dlatego że macie kartę świata, macie kartę 10 monet, więc tutaj się rodzina pokazuje, tutaj podróże zagraniczne i tutaj macie jakieś takie małe, krótkie podróże, więc mogą być też oczywiście jakieś jednodniowe wypady tutaj pokazane w tym tygodniu dla Was. W tej karcie świata to jest bardzo pokazane też jakby osiągnięcie jakiegoś sukcesu, jakieś zamknięcie pewnego etapu w naszym życiu. W tej karcie jest, no tak jak powiedziałam, sukces, jakaś realizacja jakichś planów, uznanie tutaj się w tej karcie pokazuje, jakby powodzenie też we wszystkich sferach swojego życia macie w tej karcie. Sama ta karta to jest znak zodiaku Koziorożca. W karcie gwiazdy macie wodnika pokazanego. Więc to są dwa takie znaki, które tutaj się wyróżniają, ale nie muszą jakby też pełnić specjalnie tutaj jakiejś roli w tym tygodniu dla Was, ale może tak być. Sam dzień tutaj w tej karcie świata się pokazuje Jakby taka zapowiedź radości, jakiegoś przebudzenia wręcz. Może tutaj też być tak, że wszystko potoczy się tak, jak zostało właśnie zaplanowane, więc trzymajcie się planu, krótko mówiąc, dlatego że właśnie ten świat będzie Wam sprzyjał w tym, żebyście mogli tutaj zrealizować te plany. W szóstce mieczy macie pokazaną znowu podróż, tak jak tutaj w tym karcie świata, no to już w ogóle oczywiście nie trzeba tutaj nawet tego tłumaczyć, ale w sześciu mieczach macie taką jakby od teraz to Wy tutaj po pierwsze w tej karcie sprawujecie kontrolę nad swoim życiem, nad waszym losem. Tutaj pokazuje się jakby oddalanie od czasami osoby, powiedzmy, nie tylko emocjonalnie, ale też fizycznie. Jeśli chodzi tutaj o pracę w tej karcie, możliwe, że będziecie ją jakby wykonywali też z domu z jakiegoś powodu, więc internetowo no to już nie jest żadna nowość, że tu się teraz tak często robi takie rzeczy. Dla części z Was też jest pokazana tutaj jakaś emigracja, przekraczanie granic może, więc nie wiem, czy to dla Was będzie miało sens, ale gdyby tak było, to się właśnie tutaj pokazuje w tych kartach. Ogólnie samo przesłanie na ten tydzień macie bardzo ładne, interesujące, bogate, jeśli chodzi o uczucia. Nie wspomniałam jeszcze o tej dziesiątce monet, która tu się pokazuje pomiędzy tymi dwoma kartami podróży, dlatego że jakby powiedziałam o tym, że możliwe, że część z Was tutaj zaczyna urlop albo go kończy, właśnie w związku z tym, że tutaj macie tą dziesiątkę pomiędzy tymi dwoma kartami, ale sama rodzina jest bardzo zadowolona, wszyscy są szczęśliwi, dobrze im jest ze sobą, nawet jeśli to ma potrwać już niedługo, ale i tak w tej karcie jest dużo spełnienia takiej energii bardzo pozytywnej, tylko się cieszyć, ok? Więc tego typu klimaty się tutaj pokazują dla Was, moje drogie byczki. Zobaczmy teraz, co się dla singli pokazuje. Wam bardzo dziękuję. Jeszcze, aha, może jeszcze pokażę o tą kartę Króla Buław. Więc tu jest działanie, tu jest osoba, która wie, czego chce, ktoś, kto planuje tak dalekosiężnie, powiedzmy. No, niestety te plany będą w większości skupione właśnie na jego osobie tylko i wyłącznie, ale mimo wszystko, jeśli wy się znajdziecie w otoczeniu tej osoby, no to tutaj też was te przygody nie ominą, więc tyle mam dla was. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i teraz zobaczmy, co się pokazuje dla byczków singli. Byczki single.
No i macie pierwszą kartę, tą samą, z którą zakończyła tutaj pierwsza grupa, czyli 6 mieczy, więc jakieś oddalanie się. 9 kielichów, bardzo ładnie. Macie maga, czyli bliźnięta tu się Wam pokazały. Mamy księżyc, więc tutaj w księżycu mamy rybki, 5 monet, 7 buław i 6 monet. No dobrze. Tak, ten początek, no to już tak jak wspomniałam, tutaj mamy jakieś odejście, przemieszczanie się, zmierzenie w dobrym kierunku. 6 mieczy to jest karta, która mówi, że od tego momentu wy tutaj jakby sprawujecie kontrolę nad tym swoim życiem, konkretnie nad waszym losem. Tutaj pokazuje się oddalanie od jakichś problemów, od jakichś takich rzeczy, które nam nie sprzyjały, czasami od osób wręcz takich, z którymi tutaj emocjonalnie nie potrafiliśmy sobie poradzić. To jest oddalanie się, czy też przechodzenie jakiegoś etapu, powiedzmy, nie tylko fizycznego, ale i emocjonalnego, więc jak najbardziej tutaj z tego wychodzicie. Jeśli by chodziło tutaj o pracę samą w sobie, to w tej karcie się pokazuje to, że może będziecie jakby pracować z domu więcej w tym tygodniu niż normalnie fizycznie w waszym miejscu pracy, tak? 9 kielichów to jest karta, możecie sobie marzyć, ok? Tutaj pozwólcie sobie na te marzenia. Karta, która bardzo pokazuje taką osobę, która zasłużyła sobie w końcu na to, żeby odpocząć. Ktoś, kto się cieszy tym spokojem, tym, że nie musi właśnie ruszać tutaj do pracy, ale sama karta też w sobie Was ostrzega tutaj przed tym, że oczywiście fajnie korzystajcie sobie, relaksujcie, bo to Wam się jak najbardziej słusznie należy, ale też w tej karcie macie jakby ostrzeżenie w sensie, że trzeba tutaj tą głowę czasami odkręcać za siebie i sprawdzać, czy to, co ja sobie zapracowałem, zapracowałam, cały czas jest w tym miejscu, gdzie to postawiłem, postawiłam, więc troszeczkę jest takiej w tej karcie niepewności, ale tylko i wyłącznie dlatego, że wy tutaj sobie na to dobrze zapracowaliście i raczej by było ciężko tak no, przez nieuwagę coś stracić, więc to jest w tej karcie. Dalej macie maga pokazanego, więc mag to jest w ogóle no, taka osoba, która nie posiedzi, ktoś, kto tylko dostanie zielone światło, to już działamy. No i on się tutaj pokazuje właśnie na tym etapie, że potrafi naprawdę zdziałać niesamowite rzeczy. Wręcz go to cieszy, że on w końcu mógł ruszyć tutaj z tą pracą, zacząć się, zająć się tym, co tak naprawdę lubi robić. Ta karta mówi o nowych perspektywach, często o jakichś nowych projektach.
Może być tak, że tutaj przede wszystkim jakby rozpoczniecie też pracę nad nowymi planami, nad nowymi jakimiś przedsięwzięciami. Czasami też tutaj w tej karcie się pokazuje ktoś, kto się uczy na wyższej uczelni, więc może tutaj też to jest dla Was w jakiś sposób sensowne. Dla pań tutaj ostrzegam, dlatego że Wy to jesteście singlami, więc ostrzegam od razu, bo w magu to się często pokazuje taka osóbka, która potrafi nie jednej pani w głowie zawrócić, nie musi nawet dużo tutaj robić, po prostu jest, więc tutaj trzeba zwracać na to uwagę. W karcie Księżyca mamy pokazane zaufanie naszej intuicji, po to, żebyśmy się nie dali zwieść pozorom. Tutaj może się pokazać troszeczkę takiej tajemniczości. Nie wiem, czy to z tym magiem związane, ale w samej karcie Księżyca to już się pokazuje jakaś walka tutaj z naszymi negatywnymi często emocjami, z jakąś agresją czasami. Karta sama w sobie Księżyca mówi o tym, że posiadamy głęboką intuicję. No to jest taka też karta, kiedy, chciałam powiedzieć, romantycznie tutaj też podchodzimy do życia, no bo taka jest prawda właśnie w tej karcie, ale dużo wrażliwości tu się pokazuje właśnie w tej karcie, dużo takich marzeń, niespodzianek czasami, no ale samo w sobie są tutaj jakieś tajemniczości, są jakieś poukrywane sprawy, więc spróbujcie się czegoś tutaj więcej może dowiedzieć, zanim zaczniecie się nakręcać niepotrzebnie, bo tutaj to są skłonności takie do tego, że my sobie wyolbrzymiamy niektóre sprawy i tak jak powiedziałam, nie wiem, czy to by dotyczyło maga, jeśli nie, no to tutaj mamy oczywiście jakieś tematy, którym się trzeba naprawdę z bliska przyjrzeć, zanim tutaj zaczniemy w coś wchodzić już na dobre. 5 monet, taka karta troszeczkę średnia, jeśli chodzi o nastawienie do życia. No, może być tutaj komuś, krótko mówiąc, chłodno, aż za chłodno, ale 5 monet to jest też karta, która jakby ma bardzo takie krótkotrwałe zachwianie, jeśli chodzi o pieniądze, więc tutaj się macie nie martwić absolutnie. W tych 5 monetach to się pokazuje też to, że wy potraficie sobie poradzić w takich ekstremalnych warunkach, więc nie musicie tutaj jakby tracić głowy, a wręcz jeszcze tutaj będziecie komuś pomagali lub ta osoba może wam pomaga, no to już sami będziecie wiedzieli. Dalej mamy 7 buław i mamy 6 monet, więc 7 buław to jest karta, kiedy my walczymy o siebie, o swoją pozycję. Ktoś tutaj z waszego otoczenia prawdopodobnie zaczął nie wiem, za dużo może mówić, może pokazywać. To jest taka karta, kiedy normalnie na co dzień jakby się staramy nie rzucać w oczy w tym naszym otoczeniu, w którym pracujemy, ale no nie wiem, może akurat tutaj właśnie jakiś luz przyszedł w tym tygodniu w związku z tym, że no już tak wakacyjnie tutaj się pokazujecie w tych waszych kartach, więc może dlatego ten luz, ale w każdym razie na koniec macie 6 monet i to jest karta, która mówi o powiedzmy, no po pierwsze takim wyrównaniem energii, jeśli chodzi o tutaj otoczenie. To jest karta, kiedy doceniamy to, co mamy. Tu są spłaty długów, tu są pożyczki w tej karcie, ale ja bym bardziej popatrzyła tutaj pod kątem tego, że ktoś chce po prostu zwrócić Wam tutaj ten dług, spłacić to, dlatego że już jakby przyszedł czas na to, żeby to zrobić, więc chyba tyle. 7 buław, no to pamiętajcie, nie dajcie się tutaj spychać, asertywność na pierwszym miejscu. No po prostu nie dajcie sobie nawet się ruszyć o krok, ok? Dlatego, że tutaj wszyscy by tego bardzo chcieli, was zobaczyć troszeczkę niżej, na, nie wiem, najniższej pozycji czy cokolwiek. W każdym razie macie tutaj nie rezygnować, nie poddawać się. Na wierzchu talii macie 7 kielichów, więc tutaj jest ktoś, kto też bardzo jakby odlatuje troszeczkę, bo tutaj jest troszeczkę takiego bujania w chmurach, ale tylko i wyłącznie dlatego, że no jest sporo wyborów tutaj, dużo takich fajnych, atrakcyjnych. Większość z tych rzeczy Wam pasuje i tak naprawdę moglibyście codziennie po jednym wynosić w tym kielichu, ale ta karta też mówi o tym, że tylko jeden tak naprawdę jest solidny, prawdziwy, taki, który Was uszczęśliwi, więc tutaj trzeba troszeczkę się też zastanowić nad tym wszystkim, zanim podejmiecie jakąś tutaj decyzję. Tyle mam dla Was, moi drodzy. Karta z wyroczni, tutaj macie też tą kartę, która dla byków też wypadła, przepraszam, dla baranów, a dla Was tutaj się jakby to powiela. Karta giftu, więc karta prezentu jakiegoś, tutaj coś dobrego do Was zmierza. Albo pieniądze, albo po prostu sam w sobie jakiś prezent od kogoś, nie wiem, tutaj jako karta wyroczni to zapowiada, więc obyście byli w tej właśnie grupie, kiedy to do Was tutaj przyjdzie. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia.